Uśmiech jak w Hollywood. Otóż jak projektuje się licówki premium? Uśmiechy typu Hollywood powstają nie tylko z mody, ale po wnikliwej analizie twarzy, ale przede wszystkim Waszych oczekiwań.
Po dokładnym omówieniu z doktorem e, wybraliśmy kształt dokładnie taki, jak chciałam. Analizował dokładnie to i e, gdzieś tam selektywnie wybierał to, czego ja oczekuję. E, sprostał totalnie moim oczekiwaniom. E, aczkolwiek miałam ten czas, miałam jeszcze dwa dni, żeby zastanowić się, czy kształt mi na pewno pasuje, co zmieniamy, co nie.
Czym jest Hollywood Smile i czy jest to jedyny rodzaj uśmiechu, który tworzymy w naszej klinice? Otóż na potrzeby naszych pacjentów możemy podzielić metamorfozę uśmiechu na Hollywood Smile oraz co ja nazywam Italian Smile. Wyobraźcie sobie, że mamy dwie grupy pacjentów. Ta grupa pacjentów, która chce być zauważona, chce być widoczna, chce, aby metamorfoza przykuwała spojrzenia i była obiektem zazdrości oraz podziwu. Ci wszyscy ludzie myślą o Hollywood Smile, czyli uśmiechu białym, widocznym, świecącym i przykuwającym uwagę. W kontrze jest druga grupa pacjentów, których ja uważam za osoby równie, równie zaangażowane w proces leczenia. Otóż jest to Italian Smile, czyli jak nienagannie skrojone garnitury, jak poszetki do waszych marynarek, jak idealnie dopasowane sukienki. Jest to uśmiech, który nie jest widoczny, nie rzuca się w oko. Jest to uśmiech, który niekoniecznie jest śnieżno-biały. Italian Smile to są te wszystkie uśmiechy, które wydają być się ultranaturalne, niesamowicie piękne, ale niewidoczne. Niewidoczne, uchodzą one uwadze. I często Państwo pytacie, dlaczego Wy publikujecie tylko białe zdjęcia białych uśmiechów, czy nie robicie innych? Pozwólcie, że jeszcze opowiem pewną anegdotę. Ci wszyscy pacjenci, którzy chcą mieć Hollywood Smile, oni chcą być zauważeni, chcą, żeby to było widoczne i oni właśnie ochoczo zgadzają się na to, aby publikować ich zdjęcia. Taką samą grupę mamy pacjentów, którzy pozostają w cieniu, którzy nie chcą tego pokazywać, ponieważ idea Italian Smile polega na tym, że uśmiech wydaje być się niena-, nienagannie piękny, ale naturalny. Tak, aby nie przykuwać uwagi i żeby można było udawać, że z takim przyszliśmy na świat. Nieważne, czy marzycie o Hollywood Smile, czy o Italian Smile, są sposoby, aby łatwo, przewidywalnie i na lata obdarzyć Was uśmiechem na miarę Waszych marzeń. Ja pomogę chętnie dobrać odpowiedni kształt, materiał oraz metodę leczenia. Zapraszam na konsultację. Maciej Drosd.